Na świecie pojawiają się jakieś genialne pomysły, jakby świat chciał urodzić się na nowo. Ale na razie świat cierpi przez brak pieniędzy, jest tutaj jakaś strata, strata czegoś, co ma wartość, tego nie ma, to znika. Pojawia się samotność. Patrzcie, znów pojawia się brak pieniędzy, brak pracy. Coś z pieniądzem niedobrego się dzieje na świecie. Przez to nowe pomysły, nowe biznesy, to wszystko nie może się zadziać. Jakiś kryzys w pieniądzach się pojawia. Będzie potrzeba, by rozmawiać. Przywódcy tego świata będą ze sobą rozmawiać w sprawie tej straty, tych straconych pieniędzy. Mędrcy, ludzie doświadczeni wiekiem będą przypominać historię, opowiadać o tym, jak to było kiedyś. Popatrzcie, karta mówiąca o jakichś wielkich biznesach, przedsięwzięciach na świecie. Znów są tutaj pieniądze, luksusy, karta odwrócona. I to jeszcze nad odwróconym królem pieniądza. Coś bardzo złego dzieje się z pieniędzmi, coś tak złego, że jakieś wielkie projekty będą zatrzymywane albo kasowane. W wyniku tego kryzysu świat jakby przestaje patrzeć na pieniądze, zaczyna skupiać się na czymś innym, na duchowości, na przyrodzie, natura, ale nie pieniądze. Ci architekci w tym kryzysie jakby patrzą na tego mędrca, który im mówi, że to już kiedyś było, jakby historia miała się powtórzyć.